Szablon maila pozwoli Ci w szybki i prosty sposób przygotować wiadomość e-mail, którą będziesz mógł później wysłać do swoich subskrybentów. W tym celu przejdź do zakładki E-mails i z listy wybierz Email Templates. Z prawej strony kliknij przycisk Create New Template. W miejscu Template Title podaj nazwę formularza. Nazwa ta będzie widoczna tylko dla Ciebie. W miejscu Email Subject podaj tytuł maila. Możesz również wykorzystać do tego znaczniki, aby spersonalizować wiadomość. Obok w miejscu Email Preheader wprowadź nagłówek. Będzie on widoczny tuż pod tytułem maila. Poniżej możesz przejść do tworzenia treści. Do wykorzystania masz pięć szablonów wiadomości. W treści samego maila możesz wykorzystać bloki i elementy dokładnie tak samo jak podczas tworzenia strony internetowej. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak wygląda treść maila przed jego zapisaniem, to nad wiadomością kliknij w niebieski przycisk z oczkiem. W treści maila możesz ustawić kolory zarówno tła, jak i tekstu oraz wybrać odpowiednie fonty. W tym celu kliknij w koło zębate obok napisu Email Body. W polu edycji na samym dole zostaw pusty checkbox, jeśli nie chcesz wyłączyć stopki maila. Jeżeli wszystko masz już ustawione, kliknij na dole Update Settings. Aby zapisać szablon maila, kliknij u góry w przycisk Create Template. Możesz teraz zrobić test, wysyłając maila do siebie, klikając przycisk Send a Test Email. Wszystkie szablony z mailami znajdziesz w zakładce E-mails, a z listy wybierając Email Templates.